I lecimy. Co to będzie? Co to będzie?
Co to będzie, co to będzie?
A kto tam, a kto tam w grze jest?
Wodą.
Dobra, wychodzę z streama, mam tam sobą założonego streama i lecimy.
Pan nie.
Dobra, czekajcie, dobra.
Dobra. Dobra.
Jakie postacie są Sofada?
Dobra, widzowie, jesteście gotowi? No to na trzy.
Tak, jesteśmy dawaj!
Raz, dwa, trzy.
Du, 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 du. Jaka muzyczka będzie?
And very żałosne.
Zgadujemy, jak muzyczka. <laughs> No nie. Ja nic nie słyszę. Powinienem coś słyszeć?
E, Co? No nie słychać.
Fader jest w szoku chyba.
Ej.
Twórcy ocali chyba.
This game contains początek jak z FNAFa, jak widzę.
Da, Fader, daj streama z gry słabo, no.
I and very żałosne, o Boże.
Daj streama z gry.
And very żałosne, musieliście to dopisać, nie?
A, no. Popie.
No nie, no to jest na serio.
Dobra, wybieramy grę. O, siema, siema kamulec to. E, po pierwsze nie wiem, kim jesteś, nie?
Dobra, dawaj streama, szybko, szybko.
A po drugie nie było mnie w szkole, dlatego że no...
Pośpiesz się.
Dlatego, że mam kwarantannę.
Jaką kwarantannę?
Długą kwarantannę.
Długo kwarantannę.
Jezus Maria, dobra, ciszej to muszę zrobić.
Grasz to, grasz, dawaj.
Tylko nie, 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 przycisz, nie przyciszaj aż tak mocno tej gry.
O, Patryk, o jest Patryk. <laughs> O, to jest, o, to.
Dobra, new game.
New game, new game, new game.
Witaj na Cicho! Cicho bądźcie! Witaj na rządstwo konten...
Dobra.
Dobra, chuj z tym.
Dobra, cicho, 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 szy!
Liga
E, witajcie.
Cicho!
Power left osiem osiem dwa. <laughs> Ja pierdolę.
Ogólnie kurwa szybkie podsumowanie Euro dwa tysiące dwadzieścia jeden. E, w sprawie Polaków, a więc tak, Lewandowski
Ja pierdolę.
na Euro było teraz obecnie.
<laughs> O, co się... Co się...
O mój Boże.
Za cztery lata, ale no za trzy, za trzy dobrej taktyki i
<laughs> I ten Mali, Boże.
Długie, długie taktyki.
osiem osiem dwa. Nie mogę. To się da drzwi zamykać?
Nie, tutaj maską operujesz.
Nie.
A co to za gra? To jakaś podróba FNAFa.
F NAF dwa, nie?
Jaka podróba, oryginał.
To jest taka chamska
Długa podróba.
Długa podróba.
podróba.
<laughs>
Musisz, musisz tramka ładować.
Trzy laski od Maliego. G D is dead. Tramek. <laughs> Anka ładowy.
Patrz na telewizji.
Fader.
Ten Tramuś to jest piękny.
Ocel.
Ocel też, nie?
Ale, ale ciekawe, że Fader zawsze wraca na tą kamerkę z tymi dziewczynami, co nie?
Co tak, co tak? No właśnie, chciałem...
Ty jesteś jedną z tych dziewczyn, czy jak?
Trzy laski do Maliego. Ale Patryk, ale Patryk to też jest?
No.
Nie no co.
Jest.
Nie ma opcji, żebym ja tam był.
Ja myślałem... Ja myślałem, że pa Patryk w tej grze mówi.
Czad.
Nie, nie, nie. Chciałbyś. To byłoby marzenie w tej grze.
No.
Spokojnie, poczekaj do piątej nocy, Patryk.
A co?
Co?
Dobra, to będzie więcej nocy.
Ale fa Fader po prostu patrzy przez trzydzieści sekund na ten sam ekran i wtedy tak o, o i wrócił, o i wrócił.
Będzie coraz agresywniej, panie Faderze.
Ej.
To człowieka.
Dobra. Ja tą grę będę chciał potem przejść, nie? Całą.
osiem, osiem, dwa, dobra, nie, zdziwiłeś mnie.
No.
A czy potem coś zmieni na jeden trzydzieści?
Nie, nie zmieni się.
Kogo masz na awatarze na Discordzie? E, znajomą.
No jak się...
No. <laughs>
Ciekawe, do ilu procent dochodzi
To pierwsza noc.
O kurde, potem skrzepcza.
moc.
O kurde, nie no, ale powiem ci, że ciekawie się zapowiada.
Oglądam pierwszą noc i wtedy gram dalej.
Nie, o co tego się nie spodziewałem, naprawdę, nie.
No nie, no to jest na serio, że...
<laughs> Ten tramek, który jabłkiem rzuca w tatę.
<laughs>
Fader, nie wiadomo co to za patyczak.
<laughs> Patyczak.
Drugi patyczek.
A ten, te, te rybki, na, fader na rybkach.
<laughs>
Czemu coś zniknął?
O!
Ej, ej, oni wszyscy będą po mnie lecieć.
Oj, oj, oj.
Oni wszyscy będą po mnie lecieć, co jest?
Aj, aj.
Ocel będzie po mnie leciał.
Aj, aj.
Trzy laski od Maliego po mnie polecą, a Fader po mnie poleci i Tramek po mnie poleci. A pewnie ja gram Mali, nie? Nie, Mali do mnie dzwonił.
Tramek cię dojedzie.
To kim ja gram? A co kim ja gram, skoro do mnie Mali dzwoni?
Miałeś na kartce, miałeś na kartce napisane. Tam było że, o Kamilu.
A, ja gram Kamila!
Kam...
<laughs>
A kurwa.
Tramek cię dojedzie.
Nie mogę.
A czemu ja nie jestem w tej grze?
Tramek, Tramek jumpscaruje tylko kiedy wiesz, marionetka na ścianie kręcona.
Co jest?
A czemu ja w tej grze nie jestem? No proszę cię, żałosne.
A pan? Nie.
A ten winek i ten winek z polewy. Ocelus mi uciekł, Ocelus mi uciekł. Ocel uciekł z ogrodów.
To, to pole poszło.
<laughs> To jest pole!
No to... A pole, dobra!
Pole Maryśki.
Dobra, na razie jest trochę nudno, tak to be honest. Tak szczerze o
A to
Bo pierwsza
tym.
pierwsza noc.
noc, on zawsze jest w pierwszej nocy nudno.
I ten Ocel gdzieś poleciał. Nie no dobra, ja jeszcze ja, ja nie wiem.
Chłopie, zaczekaj do piątej nocy.
Stary, piąta noc, pi piąta noc to jest dwadzieścia na dwadzieścia na dwadzieścia na dwadzieścia.
Jezu!
Ja pierdzielę. Ciekawe jak te jumpscary wyglądają.
Nie no, te laski to jednak fajne są.
Nie.
Wiedziałem! Wiedziałem!
O Jezu, żałosne.
Mówi, mówi.
A co, a jak, jakie będą odgłosy waszych innych animatronów?
No, zo, ja no, no zobaczysz jumpscary potem.
Długie okno.
Ale ten Power Left osiem osiem dwa to mnie zaskoczyłeś i to w chuj.
Ej, stary.
No bo osiem osiem. Co?
Chłopie, ja się założę.
Zwykły tramuś to ci tam bije, to będzie wakacje, będą wakacje grały.
No wakacje.
Ja się założę, jak wy robiliście tą grę, to ty powiedziałeś tam do Winexa, Winex daj jakieś tam pasztety, Faderowi tak się spodoba.
<laughs>
Co? Nie, to był mój pomysł, powiem ci.
No nie, Patryk.
A najlepszy jest jumpscare tych lasek.
Ta, i to wszystko był mój pomysł.
Nie, pa Patryk. Pa Tylko żeby mi kanału nie zbanowali.
Nie, spokojnie,
Nie martw się, nie zbanuję mnie Fadera.
Patryk, a w sensie Patryk, ty jak ty wolisz anorektyczki, anorektyczki, to spoko, spoko.
nie.
Nie lubię.
Ocelus coś czeka, czeka, Ocelus czeka, niewinny.
G D is dead.
Ten musi, musimy ten, musimy eye, z eye trackerem na faderze.
Tutaj muszę tylko nakręcić pozytywkę i zakładać maskę na łeb czasami. Na cały łeb.
Nie no.
No cały.
Co? Nie no, mogłeś taki, taki sound effect, kiedy zakłada ten maskę, no to tak wiesz.
I mecz... Długo to jeszcze potrwało, co? Ej, w ogóle, czemu jest trzecia A M i są odgłosy ptaków ćwierkających?
Albo żałoba.
Nie zrozumiesz tego.
Y, bo to czwarta A M po południu.
Tak.
I, ej, bez kit... Ej, jak? Czekaj, czwarta A M po pół... Ja pierdolę.
No dwunasta A M to będzie d- dwunasta.
Jezu!
Ocel! Ocel! Ogarnij się.
A ja muszę wasze jumpscary zobaczyć.
No to, to zobaczysz, jak będzie po...
Ale to później.
Później, no.
Przestraszyłem się tego Ocela.
Najlepiej w piątej nocy sobie zobacz.
Nie no, Ocel naprawdę żałosna robota po raz kolejny.
Człowiek.
A to jakie są to postacie? Jest tam gdzie są Maliego, Fader, Tomek, Ocel i coś jeszcze.
Nie no, ale Ocel, dobrze dałeś mi tyle mocy, nie?
No, osiemset.
<laughs> osiemset osiemdziesiąt dwa.
<laughs>
Chłopiak to dojdzie do ośmiuset i znika, nie?
Ocel, jesteś pierwsza trzydzieści? Znaczy nie, Fader, jesteś pierwsza trzydzieści? Nie kurwa, ósma osiemdziesiąt dwa.
Fader, ty masz sto trzydzieści mocy, nie kurwa, osiemset osiemdziesiąt dwa, chuju.
Ja. Dobra, gdzie... Dobra, on spierdolił, on jeszcze jest, one są, on jeszcze jest.
Za, ja za pięć ja za pięć minut muszę iść.
No to idź.
Chyba, ale okej.
Ta, bez kitu freestyle'a ci pierdolne. Dubla ci pierdolne.
Dobra, dobra robimy!
Eee.
Drugiego.
A, a ciekawe, ale naprawdę te jumpscary mnie ciekawią i to wciul.
Fader, masz mały ekran strasznie. To, to.
Jezu!
I brakuje też jeszcze świecenia latarką.
Spokojnie powiększy się to w montażu.
O! Chyba mogę zgadnąć, co to za jumpscary będą.
Okay.
To będzie ten biegłem to więcej.
Gdy będzie można to.
Dobra, jakaś, jakaś roznegliżowana rzeźba bez głowy i, i ramion i nóg. E to...
O, zauważył Winex.
E, jak to zauważyłem na początku gry.
Zauważył.
E, dobra, e, co tu mam?
No.
E, dobra, to są jakie jak kuchenki mikrofalowe.
Widzisz, Winex?
Mikrofony!
E, tam długi korytarz. Jaki korytarz? Długi korytarz!
O, co? Długi o co?
Czy wy te korytarze zrobiliście specjalnie, żeby były, były długie?
No.
No, oczywiście.
I... Opie.
Jezu, ja chcę Trumka zobaczyć.
A wiesz co, a wiesz co najlepsze? Że ten korytarz tam nie był, nie?
A, a, ale szkoda, że ma...
Masz to właśnie
Szkoda...
Dobra, ja
zauważyłem?
Ej, ale, ale szkoda...
Dwie,
muszę iść, ja muszę iść.
Ej, ale szkoda, że... Ma...
dwie, dwie łazienki tam.
Cicho! Cicho! Szkoda, że Mali ci nie pozwolił na użycie jego wizerunku.
No, to też byśmy zrobili jumpscare.
A czemu tak słodkie łazienki?
Dlatego zrobiliście jego, jego jako Fungaja.
No.
<laughs>
Mhm.
Padaj!
Ty,
Dwie łazienki
No co?
no, ale dobra, okej.
są.
Jezu, nie mówcie wszyscy naraz, bo dostanę pierdolca, nie?
<laughs>
Patrzę się na rzeźbę, gwarantuję ci. <laughs>
Dobra, jeszcze chwila na kamerę cztery.
A co z Trumpiem, żeby cię nie zabił?
Długi tramek.
Drugi Trumpek.
Nie, Trump z autyzmem.
O.
Ocel! Gdzie jest Ocel? Jezu, tu jest!
Jej! Ej, te, teraz cio, teraz cio!
O? A.
Tutaj się nie zmieniło.
A, dobra, nic nie zmieni.
Nawet nie, wie- nawet nie widziałem, nie, nie miałem gdzie tego.
Ja, ja myślałem, że zmieni to na ósma osiemdziesiąt dwa A M.
O.
To było dobre.
Continue.
Kon...
Twórca Ocelwiny. House of Fader cztery. Po, poczekaj chwilę, bo muszę zobaczyć, jaki był ten początek, nie?
Night dwa.
House of Fader Forest. Nie, dobra, ja to już nie oglądam, bo tam...
No, tego
Dobra, ja będę potem wyślecie mi tą grę, a to ją przejdę.
Kurde.
Dobra.
Miłej, miłej gry.
Witaj, nasz dom kontentu został za, został kontentu, został za no brawo, Polska, polski język ciężki być. I te, i tutaj nasz dom został, kontent został zaatakowany przez Verteza z Foresta.
<laughs>
Musisz uratować nasz dom przed tymi wariatami, abyśmy mogli spierdolić tym portalem. <laughs> Wierzymy w ciebie, Kamil, trzymaj się, żałośnik. <laughs> Tym portalem. Wierzymy w ciebie, Kamil, trzymaj się, żałośnik.
No.
<laughs> O, co jest to z tobą nie tak, oc?
Dobra, dawaj! Drugą noc.
No.
Dobra, nie, nie, nasz dom kontentu. O Boże, czemu Kamila nie ma ty, na, ty, na tym live'ie? Widzowie, wy to widzicie, to, to jest kuźwa powalone.
Dawaj!
Dobra, night two. Dobra, co teraz będzie? Co to będzie? A czy, a, czy ten tramek to jest taki Foxy? Nie, to jest ku, ku, kukiełka. O dobra, dobra.
O.
Teraz cio.
Nie wybrałem długo.
Cicho!
Te, teraz cio!
Komenda Policji w Żarach?
Policja?
Tak, policja w Żarach.
Proszę pana, Kamil Jadwiga Lipińska, ulica Łączna czterdzieści. Łączna tutaj jak się wjeżdża, zaraz koło poczty objazd tutaj. Zgłaszam. Wybuch styrce, ktoś nam podpalił styrtę.
Podpalił?
Nie wiem kto.
Ale co podpalił?
<coughs>
Przestań ten film.
Jezu! Ja się zawsze boję tych jumpscare'ów, nie?
Tutaj w ta noc jest bardziej agresywna.
<laughs> Ale kto podpali? Jezu, już? Ja jeszcze jak podczas trzeciej nocy, ja się czuję podczas piątej w nocy zwykłym F N A F.
Agresywni są ci wszyscy, powiem ci.
Ocel? Co jest? Ja się boję. Dobra, ale powiem ci, naprawdę ciekawie się gra, nie? <laughs> Ja pierdzielę.
Fajna gra, nie?
Ja pierdzielę. Żałośnicy.
<laughs>
Ty zostań programistą, Ocel. <laughs> Jebany programista pierdolony.
Pierwsza taka oryginalna w sumie gra.
Ocel, jebany programista pierdolony. A to, ale to przerabialiście to, co nie?
No, no ja wiem. No, to nie było to samo co Unity Assety. To nie jest to samo, inna magia ci powiem.
No.
<laughs> Ale widać efekty.
Chłopie, efekt to zobaczysz w piątej nocy, bo złoto tam.
Ja się boję.
Ty po prostu zobaczysz. Ty się zestrasz, Fader. Ty się zestrasz.
A ile ogólnie to trwa jedna godzina?
E, No normalnie chyba.
Nie wiem, tyle ile w normalnym FNAFie.
Dobra, laski są na swoim miejscu. Ocel jest. Fader jest. Matramek jest. A Kamil się stara pod siebie.
Bez kitu.
Nie, ale powiem wam, że jeśli chodzi o te... Że Mali chyba dzwoni, chciał powiedzieć mi o tych laskach, ale nie daliście mu kwestii dobrej.
Bez kitu.
No.
E, I Mali chciał pewnie powiedzieć, a i uważaj na te trzy laski, nie? Bo są serio agresywne. A, a czemu nie ma tu motywu pięćdziesięciu tysięcy? <laughs>
No bo nie wiem, no bo to, to nie, to taka ma, nie malinowska gra. Wiesz, Fader Forest, w Fader Forest dwójce byłeś Malim.
Ogólnie kurwa szybkie podsumowanie.
Ale zobacz, masz tutaj największy, największy koszm-, największe koszmary tak jakby Kamila, czyli Tramek w dzieciństwie, trzy gołe laski, bo on się boi dziewczyn. Ja w okularach, który idzie go zajebać, jak, jak robiący mu, w, robiący mu taki monolog
No, bo na farmę mu napadnie.
I jeszcze, i jeszcze ja mszczący się na nim za wszystko, co mi zrobił.
agresywny. Tak, Vertez.
Chudy Fader. To jest chudy Fader.
Ej, a, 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 a ja tu serio mam więcej mocy, czy to tylko tak dla beki jest?
No masz więcej mocy.
Co? Ej, jeśli to actually serio działa, to ja nie wiem.
No, a się ma w ogóle?
osiemset pięćdziesiąt pięć.
Nie no, fajne są.
<laughs> Mówiłem ci, Next.
Ja pierniczę. Team.
Chociaż w sensie ta po prawej najlepsza, nie?
Ja pierniczę, nie oceniam jump animatrona, który go kurwa jebie.
Ta po, ta po środku naj, ta po środku najbardziej płaska, a ta po lewej to podobnie do tej, ale widać, że to, to trochę lepiej.
Ja pierniczę.
I tak pra-, poprawiam najlepsze.
O, Ocel uciekł, Ocel uciekł!
O.
Dobra, nic mi nie zrobisz. Nie boję się ciebie.
Ktoś nam podpalił styrtę.
O nie.
Trzecią noc. Trzecia noc. Trzecia noc. A jumpscary, a, czy, a co będzie najlepsze, jumpscary, czy co będzie najlepsze?
Jumpscare to jeden.
Jumpscare.
Ja chcę jumpscare'a zobaczyć jakiegoś.
Jakiegoś to musisz
<laughs> Długiego.
No to dawaj podczas trzeciej nocy.
Te, a o trzeciej nocy już się zaczynają atakować?
Dobra, mamy to.
Nie.
To, aha, czy tylko to czasami.
Zobaczysz kiedy.
No dobra, okej.
Pamiętaj o cel o zasadzie trzech lasek, czyli że trzy ra...
A kliknij continue. O, coś się zbugowało.
Ja przepraszam bardzo, ale co to ma znaczyć?
Będzie to samo?
Komenda policji w Żarach?
No, to samo.
Halo, policja?
Tak, policja w Żarach.
Okej.
E, Proszę pana, mówi Himmel Jadwiga, Lipinki Łużyckie, łączna czterdzieści.
Dobra, jakiego jumpscare'a chcę. Ale ja nie wiem o co, o co chodzi.
Zobacz jump...
Łączna tutaj jak się wjeżdża, zaraz koło poczty objazd
Zobacz jumpscary i zaraz.
Pracowałem jakby do S.
tutaj.
<laughs> Przegrałeś, wariacie żałosny. <laughs> Nie no, czemu nie trzecia noc, Ocel?
Nie wiem, poczekaj. I weź zobacz sobie jumpscare wszystkie, ja zobaczę, o co chodzi.
Bra ja chcę tramka jumpscare'a, ja chcę tramka jumpscare. Pracowałem jakby dojść. Policja w szarach lub Pinki Łużyckie?
Patryk? Bo teraz jumpscare będzie.
Teraz będzie jumpscare?
Tak. Czekaj.
No <laughs> Co on powiedział?
Żałosne!
Siema Furtusia. Ale, ale wiem dlaczego Kubańczyk, bo on uwielbia Kubańczyka, nie?
No tak.
No dobra, teraz Ocel. Musi być Ocel.
Dobra, to Ocel, spróbuj jeszcze raz w ogóle przyjść i zobaczymy. Najwyżej, czekaj, najwyżej ja zagram i zobaczymy.
Ale dobrze, że jumpscary nie są straszne.
O, cześć Weiser.
Cześć.
Komenda policji w Żarach?
<laughs> Policja w Żarach.
Policja?
Tak, policja w Żarach.
O,
Proszę pana, mówi Himmel Jadwiga, Lipinki Łużyckie.
Masz na twarzy i cię
Łączna czterdzieści. Łączna tutaj jak się Zaraz
O, wreszcie.
Dobra, powiedzcie mi, kiedy dodacie mechanikę świecenia do korytarza.
Zgłaszam.
Pierdolę, gra dopiero zaczęła, ten już pyta, jak coś dodamy.
Tak.
<laughs> Tylko jedna w głowie. Ja pierdolę.
Ale chłopie, najlepszy jumpscare, najlepszy jumpscare jeszcze nie był.
To z tymi dziewczynami, nie?
Zobacz.
Dobra, przejdę tę noc na szybko.
Lecimy.
Teraz cicho.
Tutaj.
Teraz cicho.
Dzień dobry. Proszę pani, ja pani teraz powiem krótko, niech pani mnie dobrze słucha. W pani domu jest bomba. I ja nie żartuję. Ma pani trzy godziny na opuszczenie domu i ma pani... To pani będzie wiedzieć, jak wybuchnie. Tak. Powiedziałem, trzy godziny ma pani na opuszczenie domu i ma zostać dziesięć tysięcy w walizce.
pięćdziesiąt tysięcy.
Czemu tam jest obrazek G D tam nad dziewczynami?
Może być dwadzieścia, szmato pierdolona. Zobaczymy, kurwa, czy się tak będziesz cieszyć.
To jest coś ten.
To ja sobie myślę. Kurwa gnoju, zobaczymy jak bomba pierdolnie.
A czemu jestem tutaj?
No bo jesteś główną postacią.
A. Ja mam duży telewizor, bo jestem bogaty.
Tak. No to jest dom, tak, to jest dom kontentu.
A gdzie Merol Tramka? Znaczy mój Merol.
Jak tak, jak, jak tak to będzie wyglądać, jak tak ten dom będzie wyglądać, to będzie zajebiście.
O, tu Tramek w łazience jest oczywiście.
Co patrzysz, jak stoję pod prysznicem? Masz jabłko w łeb.
Halo, szósta. Jezus.
Ojej.
Ja mówię, halo, szósta i wskakuje Ocel. I Fader. Dobra, szósta fast. No szybciej. No szybciej.
Szybciej z tą dziarnią. Ruszałem się dużo.
Jest, dobra. Mamy czwartą noc, widzowie.
No dokładnie.
Dobra. <laughs> Co teraz będzie? Jaki telefon, wariacie?
Drugi. No kurwa, żartujesz chyba. Przecież jest ustawione.
Ogólnie ludzie to po, po dwóch tygodniach, kiedy ostatnio grałem w The House of Fader Forest, Ocelowi udało się naprawić e, plik i ogólnie mamy czwartą noc. Więc teraz zobaczymy, co co dla nas przygotował, bo ja najbardziej czekam na czwartą i piątą noc i na ending, więc ja naprawdę z niecierpliwością na to czekałem, więc zaczynamy i ja się boję, co teraz będzie. Najbardziej mnie ciekawi telefon. Bo jest czwarta noc, a wiecie, co jest podczas czwartej, no, czwa, czwa, czwartej nocy? To czy czwartku. Jeśli ty to tam dałeś, Ocel, to ja nie wiem.
Chyba ci posrało. Jaki weekend? Długi weekend?
<laughs> Jednak Ocel.
Dobrze.
Jaki weekend? Długi weekend. Musiałeś Ocel to wstawić podczas czwartej nocy, no bo wiesz, czwartek, długi weekend jest. Nie spodziewałem się tego, Ocel, naprawdę. Nie spodziewałem się, no ale...
No. Teraz
Nie myślałem, że, nie myślałem, że to stosujesz tutaj. Dobra, teraz faktycznie jest przejebane podczas tej czwartej nocy. <laughs> Jaki weekend? Długi weekend? Chyba cię posrało. Będziesz na odcinku Messi. To co będzie w czwartej nocy, to ja się tego boję. To czy w piątej. Nie, ja nadal czekam na te trzy laski, nie? Jezus. By, by mi prawie na ryj wyskoczył. Trzy laski od Maliego. Ja wciąż czekam.
Ogólnie ludzie mamy już piątą A M i teraz właśnie mam na... Cicho!
Ogólnie kurwa.
Og- ogólnie ludzie to mamy już piątą A M i zaraz przejdziemy do nocy piątej i tej nocy się najbardziej obawiam. Bo mam nadzieję, że w końcu te trzy dziewczyny, te trzy laski od Maliego coś w końcu zaczną robić, nie? Mam taką przynajmniej nadzieję. No właśnie, powiem tak szczerze, te noce się dużo, dużo na piątej przy piątej godzinie, nie? Bo chcesz, bo chcesz już po prostu przejść dalej, nie? Legenda głosi, że Tramek kiedyś pokroi to jabłko.
Tak.
A on zagrał w te, a on zagrał w końcu w tego C S a?
Nie, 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 Fader. Legenda głosi, że on rzucił w tego ojca tym jabłkiem.
Co mówisz?
Legenda głosi, że on rzucił w tego ojca tym jabłkiem.
<laughs> Legenda głosi, że ten Tramek nadal gdzieś jest w innym uniwersum.
<laughs> W innym uniwersum, ja pierdolę.
Dobra, szósta, szósta.
Nie, kurwa, siódma.
Nie kurwa, ósma osiemdziesiąt dwa.
Tylko ludzie będą mieli download do, wiesz, do gry, gdzie jest tylko jedna noc. Dobra, kur... Teraz jak to... Jak teraz to nie zadziała, nie wiem.
Ale jak gdzieś tylko jedna noc?
No tam gdzie, bo jest, na nowej wersji jest tylko jedna noc.
To nieźle się bawisz o co. Dobra.
Ja pierdolę, wiedziałem, kurwa.
Kurwa. Dobra, widzowie, widzimy się po krótkiej przerwie.
<laughs> Zrestartuj grę i zobacz.
O, and very żalosnet. O, działa, ale F dwa działa.
F dwa działa, ha. <laughs>
Dobra, to, to widzowie, widzimy się po krótkiej, krótkiej przerwie. Dobra widzowie, jesteśmy już po krótkiej przerwie i w końcu mamy piątą noc. Ostatnią noc z House of Fader Forest. Miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie tak, jak po naszej myśli chcemy, czyli będzie działało. Zaczynamy noc piątą. Ja się boję i teraz bądźcie cicho. Bo ja chcę ten telefon usłyszeć.
Oj,
Telefon. Telefon do przyjaciela chyba.
Kurde, musi
Nie leży, kurwa.
Cicho. <laughs> Co jest?
Przeszukiwanie?
Wyjebał laski z okien, to niegrzeczny malin, chłopie. Malaski zniknęły.
O nie, nie mam sprinta. Znaczy speeda.
Tak jak zawsze. Kobiety uciekają.
Dobra. Ja mam
Ale tu się... Ale tu się odwala, ale tu się odwala, Ocel.
No.
Wilek, strzelaj.
Wie, chuju jebany, niech cię
Długa noc.
Kurde no.
Tramek.
Niech cię żałośnik pochłonie.
Dobra, Ocel, ja czekam na jumpscare'a lasek teraz. Ale, po, ale szanuję ci za to, że akurat w piątą noc, czyli taki typowy piątek, dodałeś tą jego nutę imprezową.
O, stary dzwoni.
Tak, czekajcie, policja.
Dwa jumpscary naraz! A Ocel, to były dwa jumpscary naraz.
Jak się tego nie walnąłem? Co jest, kurde, upośledzony jestem.
S.
Ocel, Ocel, czemu to były dwa jumpscary naraz?
O, widzi widziałeś ten pans?
O, dobrze.
Ej, widziałeś tą asystę?
Ocel, to jest takie chore, że dwa jumpscary naraz tam wyszły.
Widziałeś prawie piłkę
Kurwa, asysta.
Dobra, Kubańczyk i kamerzysta.
Boję się kobiet.
O, to ja pierdolę.
Szanuję cię, Ocel, za tego kamerzystę tutaj.
Co to odpierdalasz, Kamil? Ja pierdolę.
Przecież ja na bramkę jadę, gówniarzu. Ja bronię.
Jak jesteś na skosie, to zawsze i, i lecisz na piłkę, nie? Tak działa po prostu, to jest działanie tej gry.
Dobrze, Winex, to mnie naucz. Cztery dni w to gram.
Dobrze.
Ło, kurwa, nie zrzedzę.
Uuu, to było piękne.
Ale to zapierdziela! Ta piąta to jest całkowicie prze przesrana.
Potem na, przy...
Już jestem ostatni notabene.
Ej, to jest rzeźnia! To jest rzeźnia, to jest chore! Powiedzcie Ocelowi, że dojebał tą grę na piątej nocy. Na, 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 na. A ten jumpscare teraz myślałem, że będzie jakiś zabawniejszy, a to tylko jakaś muzyka z osu czy coś.
Dobrze, Winex.
O ja pierdolę.
A nie, ogólnie to spoko. Jest ta gra.
No Jezu, zahaczyłem.
Dawaj, Kamil.
Ja teraz czekam na ending, nie?
Ała.
Ale imponująca obrona.
No, prawie.
A żałosna obrona chyba.
<laughs>
Pierwsza A M.
Je, je- jestem, jak chcę Fader razić.
Ocel, dowal, dowaliłeś tą noc cholernie. I człowieku, to, ta gra, ta na, na noc jest taka ciężka, że wyskoczyły mi dwa jumpscary naraz.
Co mi w zderzak, ty chuju jebany.
Ocel...
dwadzieścia na dwadzieścia na dwadzieścia na dwadzieścia.
Jezu.
Ocel mi wyskoczył Ocel, wyskoczył jumpscare Ocela i lasek naraz.
Tak, ale to, bo to jest dwadzieścia na dwadzieścia. Są wszystkie, to są wszystkie na maksa.
O, są dziewczyny na imprezie. To jest chore, Ocel, to jest chore. W końcu, w końcu ta gra ma difficulty.
Żałosna.
Ja pierdzielę, jakie to jest chore.
Nie, kurwa.
Co jest?
No Jezus, od drugiej strony.
Nie!
Przecież mia miałem to na głowie.
Zdjąłeś pewnie za szybko, zbugowałeś.
Kamil nie trafi w piłkę.
Nie zdjąłem tego.
Jak mnie
Ja w żadnej części nie sterowano mną.
No bo ty jesteś główną postacią, która atakuje. Się dziwisz?
Jezus Maria. Żałosne.
To, bo to ty wymyśliłeś ten cały, ten, ten cały, cały Forest Industriant.
Ten cały łeb. <laughs> Mali Industries.
No. Ten cały fad, ten Fader Forest Corporation, nie?
Piąta, piąta.
Potem Fader nagram takie jakby teorie związaną z tym.
Dobra. <clears throat> Dobra, widzowie, została nam jeszcze jedna godzina i wygraliśmy.
Wygraliśmy grę.
Ja chcę ten ending zobaczyć, bo mówisz, że jest grubo. osiemset osiemdziesiąt dwa. Power left osiemset czternaście. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden.
No jebany. Nie spodziewałem się go. Mogłem nie wchodzić na twoje pole. A tobie co znowu? Jezu, ja nawet maski nie ściągam. A co, ja nawet maski nie muszę ściągać.
No niby nie w sumie.
Ale wiesz, tramek. Jezus!
Nie!
Proszę, proszę! Ale cud. Bałem się, że ty mnie zabijesz, bo ty jesteś tym najcięższym, według mnie. Jest! Szósta!
Mamy to.
Mamy to!
Jasne.
Teraz ending.
Długi ending. Będzie ending? Będzie.
Dobra, cio, teraz cio bądźcie.
No halo! Ending!
Nie ma.
Ja pierdolę.
Tima Fatima i endingu nie ma.
Daj mi z plików. Klej z plików.
Ja pierdolę.
Tosia Rizena.
Hello.
Naprawdę dobra robota, co?
<laughs> No, jest tu tyle.
Żałosna robota.
Żałosna robota.
Dobra, widzowie, jeśli się to Ocelowi uda, to widzimy się po tym cięciu i tam wkleję ending. A na razie wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że House of Fader Forest, czyli trzecia część Fader Foresta się wam spodobała. Trochę inna wersja niż zwykle, ale Ocel już mi powiedział o następnej części i następna część ma być naprawdę zajebista. Tylko to wam powiem. Ja to wam tymczasem dziękuję za oglądanie i oczekujcie następnej części Fader Foresta. Siema!
Spierdalamy tym portalem.